Dzień dobry, Olu.
Dzień dobry.
Przez ostatni rok realizowałaś swój projekt w ramach programu grantowego Talenty Jutra. Dostałaś dwadzieścia pięć tysięcy na realizację tego projektu. Opowiedz proszę, co robiłaś?
Mój projekt dotyczy rusztowań dla komórek, czyli takich podłoży, na których możemy hodować komórki, na których te komórki mogą się rozwijać w tkanki i może w przyszłości takie tkanki możemy przeszczepiać ludziom. I całą ideą stojącą za, za tymi rusztowaniami jest wykorzystanie substancji, które naturalnie są obecne albo w środowisku, a tym bardziej w organizmie człowieka. I właśnie taką substancją, z której ja korzystam, na której ja buduję te moje rusztowania, jest kwas cytrynowy. Bo kwas cytrynowy w każdym naszym organizmie występuje, w każdej naszej komórce. Jest bardzo ważną substancją, która jest potrzebna do funkcjonowania naszych organizmów, ale to, co jest właśnie ważne, to jest fakt, że jeżeli takie, taki rodzaj implantu zbudowany na tym moim rusztowaniu przeszczepilibyśmy do organizmu człowieka, to ten implant ulega rozkładowi i ulega rozkładowi do substancji, które właśnie organizm już zna. Dlatego one nie są dla organizmu toksyczne i on wie, co z tymi substancjami zrobić, jak je przetworzyć, zmetabolizować, żeby je wydalić.
Rusztowanie brzmi tak bardzo budowlanie, a jeszcze rusztowanie z kwasu cytrynowego to jest coś, czego nie potrafię sobie wyobrazić.
Mhm.
Jakbyś mogła powiedzieć, co to dokładnie jest?
Mhm, tak, ma to być taka podpora dla komórek, bo możemy hodować komórki w warunkach płaskich, to znaczy po prostu osadzić je na płaskiej, litej, czyli nieporowatej powierzchni i te komórki będą wzrastać w jakąś taką jednolitą warstwę, ale nie o to nam chodzi, bo jeżeli chcemy odtworzyć tkankę, czyli strukturę trójwymiarową, tak, to chcemy tę strukturę tworzyć na czymś, co właśnie będzie nam nadawało ten, te trójwymiarowe możliwości odbudowy.
Mhm. Mhm.
I temu mają służyć rusztowania, które właśnie stanowią taką podporę, ale są też strukturą porowatą, czyli te komórki można na takim rusztowaniu osadzić, one się do tego rusztowania adherują, czyli się przyklejają po prostu.
Mhm. Mhm.
I jeżeli to rusztowanie ma odpowiednie właściwości swojej powierzchni, to może te komórki też promować do tego, żeby się na nim rozwijały i żeby odtwarzały konkretną tkankę.
Mhm.
Kwas cytrynowy jest tutaj takim, taką substancją wyjściową, takim budulcem do tego rusztowania i ja z tego kwasu cytrynowego otrzymuję polimery.
Mhm.
Polimery to są takie substancje, które możemy spotkać absolutnie wszędzie. W całym tym naszym pomieszczeniu są polimery, tylko polimery są bardzo różne. I te polimery mogą być biodegradowalne albo mogą być niebiodegradowalne i w zależności od tego, na jakich właściwościach nam zależy. Jeżeli chcemy mieć jakąś, e, jakiś materiał, który ma na przykład kontakt z środowiskiem zewnętrznym, ma być trwały, no to nie chcemy, żeby on nam w czasie degradował.
Mhm. Mhm.
A w przypadku tych implantów jest właśnie wręcz przeciwnie. Chcemy taki implant wszczepić do organizmu i w jego miejsce ma się odtworzyć tkanka, więc on nie może zostać na całe życie z pacjentem, tylko musi stopniowo być usuwany i być właśnie biodegradowalny, a co jest dla nas jeszcze najlepsze, ma być bioresorbowalny, co znaczy, że organizm właśnie ten, te produkty rozkładu tego implantu może zmetabolizować i usunąć.
Mhm.
Dobrze, a powiedz, jaki jest efekt końcowy Twojego projektu na chwilę obecną?
Mhm. W moim projekcie, może tak w skrócie po kolei, najpierw otrzymałam właśnie te moje polimery z kwasu cytrynowego, następnie wytworzyłam z nich takie płaskie, porowate rusztowania, których najpierw sprawdziłam właściwości, sprawdziłam, czy one faktycznie są porowate, dlatego że ten materiał, tak jeżeli popatrzymy na niego gołym okiem, on jest, nie jest porowaty w żaden sposób.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli zastosujemy odpowiednie techniki analityczne, zobaczymy go pod mikroskopem w dużym powiększeniu, to on wygląda jak taka tkanina, jak takie włókna.
Mhm.
I do tych właśnie włókien te komórki mogą się przyczepiać. Więc ja te materiały otrzymałam w, tak, w formie takich właśnie włóknin. Zbadałam ich właściwości mechaniczne, bo to też jest to, jak taki materiał jest odporny mechanicznie, jest ważne pod kątem zastosowania jako implant. Zbadałam degradację takich materiałów, czyli jak szybko one będą chciały się rozkładać. Sprawdziłam wstępnie, czy one są toksyczne, czy nie są toksyczne dla komórek i przeprowadziłam hodowlę komórek na tym materiale. I na tym się kończy mój projekt, czyli wyszłam od materiału, przetworzyłam go w coś, na czym komórki chciały wyrosnąć i te komórki na nim osadziłam i hodowałam przez jakiś czas.
Czy wyobrażasz sobie, że będzie to kiedyś coś, co będzie powszechnie używane?
Chciałabym, ale to jest bardzo długa droga, jeżeli prześledzimy jakiekolwiek wynalazki, odkrycia, literaturę, to odkąd ktoś miał jakiś pomysł, a do momentu, kiedy, kiedy ten pomysł faktycznie wszedł w życie, to jest bardzo długa droga.
Mhm.
No ale właśnie, żeby ta droga mogła dojść do końca, to potrzeba przede wszystkim funduszy na projekty.
Mhm.
Dlatego możliwość zrealizowania takiego projektu dzięki fundacji, dzięki, dzięki Talentom Jutra, no to jest coś, co popycha takie badania do przodu, chociażby mały krok, ale, ale zawsze jest to, jest to pójście, pójście dalej w stronę aplikacyjności, bo nie chciałabym robić rzeczy, które są tylko nadające się do opublikowania i zapomnienia, tylko chciałabym, żeby to było coś, co faktycznie będzie miało jakieś zastosowanie praktyczne.
Mhm. Czy da się to zrobić samodzielnie?
Absolutnie nie. Cały mój zespół, z którym pracuję na, na Politechnice, moja promotorka, dużo różnych specjalistów z różnych dziedzin, z którymi nawiązałam też współpracę w trakcie tego projektu, od których się uczę i dowiaduję nowych rzeczy i którzy też wskazują mi, co mogę poprawić w tych moich projektach.
Mhm.
To jest, to jest zawsze praca zespołowa, to nigdy nie jest jedna osoba. Często właśnie jedna osoba wychodzi przed kamerę i mówi, zrobiliśmy to, to i to, ale za tym stoi cały sztab ludzi zawsze.
A skąd pomysł, żeby się tym zajmować? Czy to jest tak, że cię to zaciekawiło, ktoś cię zainspirował?
To wszystko zaczęło się od tego, że robiłam pracę inżynierską w zespole właśnie mojej pani promotor, profesor Gadomskiej i zaczęłam pracę nad polimerami kwasu cytrynowego i, i ta tematyka trochę wyewoluowała stamtąd, bo najpierw zaczęliśmy badania nad samymi materiałami, potem zaczęliśmy się zastanawiać, w którą stronę to powinno pójść, bo trochę jest tak, że my zaczynamy jakieś badania z jedną myślą, a rzeczywistość weryfikuje nasze założenia i początkowo te materiały miały mieć trochę inne zastosowania.
Mhm. Mhm. Mhm.
I miało mieć trochę inną postać. To się, to się trochę zmieniło.
A to też jest taka moc nauki, nie? Że y, masz jakieś założenie, ono się okazuje nie do końca takie jak początkowo i się nie poddajemy, tylko idziemy dalej za tym, co, co się pokazało.
Mhm. Dużo, dużo rzeczy wymyśla się przypadkiem, bo coś, coś nie wyszło w laboratorium, a może zrobię to inaczej.
Mhm.
Nagle się okazuje, że coś innego działa. Także dużo jest w tym przypadku, dużo jest w tym próbowania i to, co potem się czyta jako artykuł, to jest tylko przedstawienie, co nam wyszło, co nam się udało, a to, co nie wyszło, to zostaje w cieniu, o tym się za bardzo nie mówi, a, a pracując naukowo, no to niestety trzeba się z tym zmierzyć codziennie.
Mhm. Krzysztof Kolumb też płynął do Indii.
No tak.
Planujesz być naukowcem czy praktykiem?
Chciałabym być naukowcem, praktykiem, to znaczy pracować naukowo, ale tak jak mówiłam, nie po to, żeby publikować, czyli żeby to nie była sztuka dla sztuki, tylko żeby to była sztuka dla, dla zastosowań, dla jakichś aplikacji.
A powiedz, czujesz duże wsparcie ze strony uczelni, swojego zespołu?
Tak, szczególnie ze strony zespołu, no bo to są ludzie, z którymi pracuję na co dzień najbliżej, także to, co jest um, najfajniejsze w tej pracy, to, że możemy się nawzajem wymieniać jakimiś doświadczeniami, że trzeba mieć wokół siebie ludzi, z którymi fajnie się pracuje i z którymi właśnie chce się na co dzień przebywać, bo jeżeli się idzie do tej pracy naukowej z niechęcią, to, to nigdy się z tego nic nie wyniesie.
Mhm. Mhm. W ogóle myślę, że jak się idzie do pracy z niechęcią, to szkoda życia na to.
Tak, jasne, ale, ale, ale zwłaszcza w takiej pracy naukowej, w której dużo, potrzeba sporo kreatywności.
Mhm.
Trochę, trochę odtwórstwa też, ale sporo kreatywności.
A jakie jest twoje naukowe marzenie?
Żeby to, co robię, faktycznie trafiło na półki sklepowe.
Mhm.
No, w cudzysłowie oczywiście, żeby, żeby znalazło zastosowanie. Żeby to nie było tak, że ja to zrobiłam i dobrze, no to fajne publikacje.
Mhm. Tego ci życzę. Życzę ci też wspierających kolegów, a nie takich, którzy tylko rywalizują.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.